Potem ujrzałem niebo otwarte i oto biały koń. A ten, co na nim siedzi, znany wiernym i prawdziwym, oto ze sprawiedliwością sądzi i walczy. Oczy jego jak płomień ognia, a wiele diademów na jego głowie. Ma wypisane imię, którego nikt nie zna oprócz niego. Odziany jest w szatę we krwi skąpaną, a imię jego nazwano Słowo Boga. A wojska, które są w niebie, towarzyszyły mu na białych koniach, wszyscy odziani w biały, czysty bisior. Więc z tego odwołania do obrazu Chrystusa w pierwszym rozdziale bardzo łatwo idzie nam określić, kto jest tutaj wodzem. Wodzem jest ktoś wierny, prawdziwy, kto potrafi wymierzać sprawiedliwość, ale kto potrafi też sądzić i walczyć sprawiedliwie. Więc z tego wynika, że Jezus nie jest pacyfistą. Wie, kiedy trzeba walczyć i wie, jak zrobić to w nienaganny sposób. Walczy jako prawowity władca. Walczy, walczy po prostu słusznie. Ma imię, którego nikt poza nim nie potrafi odczytać. W osobach boskich zawsze będzie coś tajemniczego, czego nie znamy albo będziemy dopiero stopniowo przez całą wieczność poznawać. To nie jest jego pierwsza walka, bo jego szatan już jest we krwi skąpana, więc mieliśmy wcześniej opisy. Więc czy to jest jego własna krew, czy krew jego wrogów, nie wiemy po prostu. Ale wiemy, że jest nazwany tutaj Słowem Boga i to, ma, to ma, towarzyszy mu wojsko też na białych koniach, czyli złożone z ludzi sprawiedliwych, co symbolizuje ta ich biała szata, i wszyscy wyruszają do słusznej walki. I teraz e, zwróćmy uwagę, e, co tam jest, e, co jest tam napisane. Słowo Boga, że On e, jest, ma to imię, które nosi Słowo Boga. My znamy Jezusa jako tego, który Słowo Boże głosił, przyniósł Boże objawienie. Więc i wiemy też z Nowego Testamentu, że On był swoim Słowem wraz z Ojcem stwarzali świat. Więc i teraz to słowo, które jest w Apokalipsie ukazane jako ostry miecz, ono z jego ust wychodzi, a z jego ust wychodzi ostry miecz, by nim uderzyć narody. On paść je będzie rózgą żelazną, on wyciska tłocznie wina zapalczywego gniewu wszechmocnego Boga. A na szacie, na biodrze swym ma wypisane imię Król Królów, Pan Panów.
I ujrzałem innego anioła stojącego w słońcu i zawołał głosem donośnym do wszystkich ptaków lecących środkiem nieba: pójdźcie, zgromadźcie się na wielką ucztę Boga, aby zjeść trupy królów, trupy wodzów i trupy mocarzy, trupy koni i tych, co ich dosiadają, trupy wszystkich wolnych niewolników małych i wielkich. Więc taki, więc miecz skutecznego Słowa Bożego teraz już nikogo nie będzie przekonywać. Tych zbuntowanych, zatwardziałych grzeszników uderzy i uśmierci. On będzie w tym momencie już narzędziem sądu i kary. Teraz okaże się, kto ma najwyższą władzę, czy uzurpator, szatan i jego fałszywa trójca i, i wszyscy ludzie na świecie, którzy zostali jeszcze, nie zostali zabici, czy też Jezus i jego orszak. Otoczenie Jezusa jest pewne zwycięstwa, bo w końcu na wojnę wyrusza król królów. Szach in szach po prostu, więc w szachach mamy jeszcze takie określenie. I pan panów, nie? Więc, więc to jest, Je, Jezus jest tak utytułowany tutaj, jest władcą również nad tymi zbuntowanymi królami. Jego przeciwnicy po prostu zostaną zabici tym mieczem słowa, a ptaki zaproszone na ogromną ucztę. I ujrzałem bestie i królów ziemi i wojska ich zebrane po to, by stoczyć bój z siedzącym na koniu i jego wojskiem. I pochwycono bestię, a z nią fałszywego proroka, co czynił wobec niej znaki, którymi zwiódł tych, co wzięli znamię bestii i oddawali pokłon jej obrazowi. Oboje żywcem wrzuceni zostali do ognistego jeziora gorejącego siarką, a inni zostali zabici mieczem siedzącego na koniu, mieczem, który wyszedł z ust jego. Wszystkie zaś ptaki najedły się ciał ich dosyta. Więc Jezus posiada moc, która potrafi zgładzić przy pomocy słowa, zniszczyć armię, uzbrojone armię przeciwnika. Więc i tutaj, tutaj mamy takie rozróżnienie, że fałszywy prorok i, i bestia zostają jak gdyby pochwycone. Więc prawdopodobnie, prawdopodobnie albo to są duchy, które miały tylko jakąś ludzką postać i są niezniszczalne, bo dlatego niezniszczalne, że, że nie można ich zabić, bo mają właśnie ten, ten, tą niezniszczalną część swojego bytu, tak jak aniołowie. Być może dlatego tak to jest, że oni w tym momencie są wrzuceni żywcem do ognistego jeziora gorejącego siarką, czyli do tego prze-, miejsca ostatecznego przeznaczenia szatana, demonów, ale też wszystkich ludzi, którzy zbuntowali się przeciwko Bogu i, i nie przyjęli oferty zbawienia.
Więc tutaj bardzo ważne jest to, żebyśmy mieli takie właściwe spojrzenie na Jezusa. Bo nie jest On fajtłapą, jak go przedstawiają niektórzy pisarze, nie jest mięczakiem, nieudacznikiem. Więc obraz Jezusa, jaki wynosimy z pierwszego przyjścia, nie jest tym kompletnym obrazem. To już mówiliśmy trochę o tym. Nie przedstawia na przykład Jego pełni potęgi i siły, nie pełni Jego świętości i sprawiedliwości. Bo wtedy On przyszedł jako Zbawiciel, jako miłujący Syn Boży, jako sługa Jahwe. Więc to, to jeżeli chcemy być ocaleni przed Jego gniewem, musimy po prostu przyjąć Jego zbawienie. I mam nadzieję, że wy jako słuchacze to zbawienie już przyjęliście, a wraz z tym zbawieniem idzie dar życia wiecznego. I trzeba to zrobić teraz, gdy jest czas łaski, bo potem będzie za późno, drzwi zostaną zamknięte już do nawrócenia. Jezus też jest najwyższym władcą, któremu warto służyć, więc służmy Mu wiernie, z oddaniem, ratujmy przed Jego gniewem tych, co nie znają dobrej nowiny i dobrej nowiny o zbawieniu dawanym darmo z łaski. Teraz właśnie, gdy jeszcze czas, trwa ten czas łaski.